Cześć kochani, dziś pokażę Wam przepis na przepyszną sałatkę słoneczną. Zapraszam do oglądania filmiku. Do przygotowania słonecznej sałatki potrzebujemy jajka, ser konserwowy, kukurydzę, ser wędzony, szynkę konserwową oraz cebulę. sto gram wędzonego sera oraz dwieście gram konserwowej szynki kroimy w drobną kostkę. Następnie wrzucamy do miski. Następnie dodajemy jedną małą czerwoną cebulę pokrojoną w kosteczkę. Dodajemy również puszkę kukurydzy. Puszka ma dwieście osiemdziesiąt pięć gram. Oraz serek konserwowy, odsączony z wody. Słoiczek ma sto pięćdziesiąt gram po odsączeniu. Na koniec dodajemy cztery jajka ugotowane na twardo, pokrojoną w kostkę. Całość delikatnie mieszamy. Do przygotowania sosu potrzebujemy cztery łyżki majonezu, trzy łyżki jogurtu naturalnego gęstego, jedną czubatą łyżeczkę chrzanu żurawinowego, możemy użyć normalnego, sól, pieprz do smaku oraz pół łyżeczki ostrej papryki. Całość delikatnie mieszamy i łączymy z warzywami. Całość dokładnie mieszamy. Sałatkę przekładamy do czystego naczynia i przechowujemy w lodówce.
Jeżeli podobał Wam się przepis, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.